Hejka moi kochani, w kolejnym odcinku, a dzisiejszym odcinku będzie kolejna informacja. <sighs> I ta informacja jest taka, że założyłam Instagrama. Jest już na, na tym Instagramie pierwsze zdjęcie. W opisie macie nazwę i w sumie to tyle. Chyba. <laughs> I jeszcze właśnie chciałam was poinformować, że tamta informacja, co mówiłam, że będą filmiki się pojawiać w, y, raz w tygodniu. To wtedy nie miałam pomysłów i w ogóle. A teraz mam tak dużo pomysłów i nagram Q and A. O, dobra. Q and A i w sumie to tyle. Nie będę wam jeszcze zdradzać. Na moim zeszycie coś napiszę, bo ja mam taki specjalny zeszyt i mogę tam wszystko pisać w ogóle. Więc no. Wbijajcie na mojego Instagrama i subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i co? To tyle chyba. To pa!